Siemka, z tej strony Katien. Jeśli chcesz pograć ze mną w bedy i pojawić się na odcinku takie jak ten, to musisz wykonać kilka bardzo prostych czynności. Po pierwsze, wbij na mojego Discorda, linka masz w opisie filmu. Po drugie, musisz być na moim streamie na Twitchu, link jest również w opisie. Streamuję prawie że codziennie od godziny osiemnastej i dziewięćdziesiąt pięć procent moich streamów to gry z widzami, głównie w Bedwarsy. Trzecia, ostatnia mm, i chyba najtrudniejsza rzecz to, że musimy wygrać grę. Miłego oglądania i mam nadzieję, że do zobaczenia. dwadzieścia siedem lat? O, to dobrze, że moje auto ma tylko cztery lata. Jest na benzynę. Jakby mi to nie wywalało, to bym zagrał, ale to może spróbuj z innego launchera wbić. Kombinuj z innym launcherem, może zmiana launchera ci pomoże. O, nice, to ja ci, ja ci pomogę, o. I'm Katien, I'm helping. No tak trochę krzywawo to wyszło, ale okej, może być. O nie, on nie chce wełny, Tofik, czemu nie chcesz wełny mojej? No dobra, nie, to nie. Dołączysz mnie jeszcze do party? Co trzy, gra, co trzy gry em, gramy customa, więc wtedy sami możecie wchodzić. A jeżeli chcecie mieć pewność, że zagracie, to na Twitchu jest kolejka. <clears throat> Hops, hops, cyk, cyk, cyk. Ale Katien, miły jesteś? No jestem. Jak są widzowie dla mnie mili, to ja też jestem miły. A jak widzowie zaczynają odwalać manianę, to jestem bitch. Wtedy jestem bitch i to strasznie bitch jestem. Cyk, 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 cyk. I teraz hop, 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 hop. Co by mnie na pewno nie trafili. Patrzą się na tego T N T, ja nie wiem, jakby chcieli je pocałować. Chyba ich nie porobię. Mam jeszcze bana chat i voice chat w Valorancie, ty się cieszę, że nie dostałeś bana w ogóle na forever. Szkoda byłoby hajsu, które wydałaś na skiny, Delicja. Czasami trzeba umieć się zamknąć i nie komentować gierek. W ogóle uważam, że osoby, które wyzywają w grach, nie wiem, niszczą klawiatury, uderzają, walą we wszystko, jak furiaci, nie mają psychy. Są osoby bez psychiki. Co tam? Kamil, chodź na bedy ze mną, miałeś zagrać ze mną i co? Mały człowieku? Myślisz, że jak jestem dwa centymetry niższy od ciebie, to jestem mały? Jezus, jak się wystraszyłem. Soplica, jak leci za nimi. Hej, Piotr. Dokładnie, wykrzyknik dołącz. Pięknie. Taką komendę używacie, wtedy wchodzicie do kolejki i macie pewność, że zagracie ze mną.
I widzowie, polecam zaprosić tutaj swoich znajomych na streamka, bo będą mogli z nami pograć. Plus przypominam, że mamy serwer Survival. Plus przypominam, że mamy serwer Survival, na którym możecie również grać ze znajomymi. O, dzięki! <laughs> Soplica, ja nie wiem, co ty robisz. Jakiś odpalony chłopak chyba. Soplica odpalony. Stara się, słuchajcie, stara się, chce być na odcinku. Stara się. Nie zasługuje? Kto nie zasługuje? No bez stream snajperów jest od razu przyjemniej, no to prawda. W końcu da się grać. Czekajcie, gdzie są czerwoni? Tu. Co ja łażę? Mam T N T-ka. Oni mają beda już czerwoni. Dobra, idę tędy, może ich dojadę. <laughs> Patrzą T N T, mówią daj buzi. <laughs> To tak, nie wiem, patrzą się, nie wiem, chcą odbić te T N T, czy co z tym zrobić? Nie rozumiem, zawsze jak ktoś rzuca T N T, to powinno się uciekać szybciutko, żeby nie wylecieć, tak? A wręcz przeciwnie, że jak odejdziecie, nie dostaniecie e, noka, no to możecie podbiec i uratować beda, spróbować chociaż. A tak, no to wiecie, to tak patrząc się na T N T albo łapiąc T N T w rączki, to nic się nie zrobi. Ej, Soplica, daj mi tego killa, daj mi tego killa. <gasps> Obrzydliwy, nie podzielił się killem. Kamil, musimy z Discordem. Eee, Patik Sonic, dzięki za followa. Widzicie, wchodzą z TikToka ludzie i tak się robi. I tak się, słuchajcie, robi. Hej, Muszelina, jak mi poszedł egzamin, wiesz co? Generalnie czuję się, czuję, że poszedł mi dobrze, ale wyniki będę mieć dopiero we wtorek, więc wiesz. To się okaże tak naprawdę, czy, za, czy zdałem, czy nie. A miałem giga trudny przedmiot. Już wam mówiłem, jak się nazywa. Kto pamięta nazwę mojego przedmiotu? Kto pamięta nazwę mojego przedmiotu i dokładnie go napisze, dostaje pięćdziesiąt tysięcy ziemniaków. Osoba, która w ciągu minuty napisze nazwę mojego przedmiotu, dostaje pięćdziesiąt tysięcy ziemniaków. Co tam, good ziomek? Co napisałeś? O, pan B na Twitchu nawet jest. Polonistyka! <laughs> Nie. To nie polonistyka. Magisterka? Nie. Magisterka to jest praca, którą piszę. Dobra, poddajecie się już? Już się poddaliście? Ma ktoś emeraldy, żeby go znaleźć? On gdzieś się kampi. On gdzieś się kampi, przedłuża. Dariola, Dariola, gdzie jesteś? Prawie jak Mariola. Kiedy Bitchcraft? Dzisiaj nie wiem, czy pójdziemy na Bitchcrafta. Dobra, poda- poddajecie się. A więc dzisiaj zaliczałem przedmiot, który nazywa się Prawo upadłościowe i restrukturyzacyjne. Prawo upadłościowe i restrukturyzacyjne. Nie samo prawo upadłościowe. Gdzie jest ten jeden? Czekajcie, ja mam, ja mam kompas, zaraz go znajdę. No gdzie on jest? Tu jest gdzieś, słuchajcie. Za bazą jest tu.
U góry? Na dole? A, tu był! Gdzie on się skampił? G G! G G, G G, G G, G G, G G.